Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie z tej strony RadzioBajk. Mam na imię Michał, a dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj jadę nowym rowerem. Testujemy, także zobaczymy, jak się jeździ na tym rowerze. Jak widać, pogoda paskudna. Jeden jedyny dzień, w którym mam wolne. Żona również ma wolne. I zobaczcie. I zaczyna walić śniegiem. Jeszcze jak śnieg, to śnieg, ale żeby deszcz nie padał. Mam nadzieję, że zdążę Wam pokazać ten rower i aby chwilę się nim przejadę. Jedziemy! Witam ponownie. Słuchajcie, chciałbym Wam przedstawić moją przyszłą maszynę wyprawową. Jest to rower marki Cube Nuroad Pro, rocznik 2021. Tak się prezentuje. Słuchajcie, parę rzeczy tutaj do niego dodałem, typu błotniki Acid. No miałem trochę z nimi problemów, bo przód jako tako fajnie pasował, natomiast tył, nie wiem czemu, ale jakiś miałem problem. Powywiercane były dziury, takie dostałem ze sklepu. No dziwnie to wyglądało, także na razie jest, nie pokazuję Wam tego, ale jest jak jest, także założone są na taką pogodę jak teraz idealnie. Co dalej? Dokupiłem do niego bagażnik, też Acid, czy Acid, nie wiem jak tam się czyta. On jest tylko, co najdziwniejsze jest to, że on jest tylko mocowany dwoma śrubami do trójkąta, jest po wewnętrznej stronie mocowany dwoma śrubami i tutaj pod spodem jest taki pręt metalowy i on jest przyczepiony, ten bagażnik, śrubą do tego prętu i wzmocniony. Niby 25 kg nośności. Torbę mam starą, także tak się prezentuje maszyna moja nowa i tym będę jeździł na jakieś tam dłuższe, dłuższe wyprawy.
Cube Nuroad Pro rocznik 2021. Słuchajcie, to jest rama w rozmiarze 53, czyli SK. No kurczę, powiem Wam, bałem się kupować tak na oko, bo byłem pomiędzy ramą XS a S. No, <clears throat> wybrałem S-kę. I w momencie, gdy rower przyszedł tak na sucho, siadłem na nim, kurde, mówię, będzie za duży. No ale teraz widzę, dzisiaj pierwsza jazda i powiem Wam, jest naprawdę w sam raz. W razie czego kupiłem już mostek krótszy o 2 cm, 60, 60 mm, 6 cm. Zobaczymy. Na razie będę jechał na nim. Dzisiaj pierwsza jazda, tak jak mówię. Także co no. Dalej może jakieś szczegóły bardziej to w domu na spokojnie, bo dzisiaj akurat pada, zaraz będę cały mokry. No ale co? Korba Tiagra, przerzutka z tyłu Tiagra, przód Tiagra, hamulce tarczowe TRP. Także co tu tutaj dalej mówić? Przedstawiłem Wam, pokazałem Wam, czym będę akurat jeździł na dłuższe wyprawy. Oby tylko była pogoda, zdrowie, chęci, czas. Także będzie gitara. No a co, tymczasem jeszcze dużo przedtestowania przede mną. Na pewno siodełko do góry pójdzie, na razie przejadę, już nie chce mi się grzebać. Ale na pewno siodełko już na pierwszy rzut oka już widzę, że za nisko, także traska szybciutka, jakieś 40-50 km i do domu, bo widzę, że pogoda się już dziadowska robi totalnie, także zasuwamy. No i co, pozdrawiam Was serdecznie teraz i jadę dalej. Trzymajcie się, na razie, cześć. No i co? <clears throat> Zostałem przegoniony. Zostałem przegoniony. Widzicie, jak wygląda. Człowiek chciał przetestować trochę rower. No i co? I nie udało się. Niestety nie udało się. Jestem cały mokry. Także jeszcze coś poopowiadam o rowerku. No ale ja idę teraz się w tej chwili przebrać. Przyjdę, coś jeszcze powiemy, co i jak, jakie pierwsze wrażenia. Ha, niestety Nie przyszło mi dzisiaj fajnie pobawić się w operatora kamery, ani nawet pojeździć. Przejechałem 20 km niecałe. No, jaki jest sens tego jeżdżenia? Żaden. Także za chwilę kilka słów jeszcze i... No i co? Witam Was serdecznie z powrotem. <clears throat> Słuchajcie, no miała być fajna jazda, a wyszło co wyszło niestety. Nawet herbaty się nie zdążyłem napić. Także zaraz sobie wypijemy. Jeszcze gorąca. Co mogę powiedzieć na temat tego roweru po jakże długim dystansie liczącym niecałe 20 km. Bałem się przede wszystkim tego, że będzie on za duży dla mnie. Także, bo tak jak mówiłem wcześniej, przymierzając się na sucho tutaj bez pedałów, bez niczego, no jakoś taka pozycja moja była bardzo wysunięta do przodu. No ale po tej krótkiej jeździe mogę powiedzieć, że niemalże jest idealnie. Niemalże jest idealnie. Może nie jest w 100% tak idealnie, jakbym chciał, ale nie jest źle. Da się jeździć i sądzę, że będzie to dobry wybór na temat, będzie to dobry wybór tej ramy w tym rozmiarze, w rozmiarze S53. Co można powiedzieć na ten temat? No, rower przyszedł w pudełku tym oto, co widzicie z tyłu. Koła odkręcone, spięte trytytkami, kierownica odkręcona i to wszystko. Zapłaciłem za niego 4799 zł. Dodatkowo poprosiłem, aby zrobiono przegląd zerowy. Nie wiem, co on oznaczał, ale myślałem, że aby jakieś przerzutki będą ustawione, ale okazało się, że kompletnie nic nie jest ustawione. Także nie wiem, czy niepotrzebnie te 50 zł wydałem, bo No bo po prostu nie jest nic ustawione. No, trzeba samemu sobie wszystko poustawiać. Najgorsze jest wszystkim to, że po 100-200 km, tak jak piszę, no trzeba jechać do serwisu i wydać znowu kolejne 180 zł na podbicie książki gwarancyjnej. Dla mnie to jest bzdura kompletna i jeszcze trzeba rower zostawiać, nie wiem, na 2-3 dni, choćby nie wiem, co oni tutaj w tym rowerze mieli robić. No, takie moje zdanie, no ale skoro ma być ta gwarancja, to niech będzie, niech obowiązuje i będzie tak, jak wszystko należy. Co mówiłem do błotników, słuchajcie, torba. Torba fajnie się spisuje, aczkolwiek pasek już teraz tutaj widać, że jest troszeczkę za krótki, ale nie było tragedii. Dała rada torba, nie spadła mi. Także pokażę Wam ten cały bagażnik, jak on wygląda. W początkowym planie miałem kupić na sztyce, tak samo jak miał na czerwonym koniu założone, nie, tam nie widać akurat, ale tu miałem mieć na sztyce. Mówię, a zobaczymy, jak będzie to wszystko wyglądało i jak to się będzie trzymało faktycznie ten bagażnik przymocowany tylko tutaj do widełek jedną śrubą na pręcie metalowym. No i powiem Wam, trzyma się to dosyć, dosyć dobrze. Wiecie, czego nie lubię w tej torbie? Tego, że te rzepy jak się przykleją, to już normalnie nie idzie ich ściągnąć. To jest plus tego, że się tak dobrze trzymają, ale nie ma po prostu, nie ma dojścia i ja nie umiem tego zdjąć. Jaki jest minus? Co mnie najbardziej denerwuje w nowych rowerach? W nowych rowerach mnie denerwuje to, że wszędzie przykleją te naklejki. No cholera jasna, no po co? Co niech jakąś metkę dadzą, że reklamują. Przyklejają na ramę, później człowiek musi brać i kombinować, żeby nie poździerać lakieru. No bzdura totalna dla mnie. Nie przyklejajcie naklejek na ramy, na elementy lakierowane, bo później jest z tym tylko problem. Dobra, uporałem się z torbą. Już Wam pokazuję, jak wygląda bagażnik i jakie miałem z nim problemy.
Bagażnik. Bagażnik wygląda w ten sposób. Bardzo fajny, stabilny, ale musimy sobie wziąć i sami dziury wiercić, aby dobrze to wszystko spasować. Ja miałem problem z tym błotnikiem akurat taki, że miałem tutaj dziurę wywierconą, tutaj dziurę wywierconą, nie wiem na cholerę, i jeszcze musiałem sobie wziąć, wywiercić jeszcze jedną dziurę. No ale gdy przykręciłem ten błotnik tutaj do tego bagażnika, no to kurde, to leciało tak, no wyglądało to tragicznie. Na razie jest tak, zostawiłem. Co mnie później kiedyś może sprawiać problem? Może sprawiać problem to mocowanie sztycy tutaj. Słuchajcie, jaki jest jeszcze, no, gdy wszystko by było fajnie, gdyby na przykład tu był jeden rodzaj klucza, a tu mamy jakąś gwiazdkę, tam gdzieś mamy imbusy, no masakra, no trzeba mieć cały komplet kluczy, żeby to wszystko poustawiać. No na cholerę takie coś robię. Jeden klucz, czy dwa, jeden rozmiar i wszystko fajnie zrobić. No niby fajne, ale może być później kiedyś problematyczne. Tutaj sobie koszyki przymocowałem i zobaczcie, kolejna naklejka tutaj. Trzeba wszystko to wszystko, akurat ta fajnie zejdzie, nie powinno zostać kleju dużo. No ale tutaj na przykład jest już naklejka, z którą na pewno będę już walczył. Co dalej? Opony Schwalbe G1. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Mocowanie przedniego błotnika w ten sposób. Bardzo, tu akurat jest bardzo fajnie. W momencie, gdy chciałem to mocowanie dać z drugiej strony, no to już nic nie szło zrobić z tym, ponieważ no, ta część metalowa w ogóle całkowicie tutaj nie pasowała. Tylko miałem możliwość przymocowania błotnika z przodu i nic poza tym. Klamko manetki Tiagra. Nie będę Wam mówił, jaki to jest model przerzutek i klamkomanetek. Wszystko jest w opisie na stronie internetowej producenta. Także w ten sposób to wygląda rower. Pierwsze 20 km przejechane, przerzutki do regulacji i nic poza tym. Hamulce w miarę dobrze hamują. Także tylko jeździć. Tak jeszcze co powiedziałem, <clears throat> ta pozycja za kierownicą, no ręce troszeczkę tu mam nisko, tutaj w miarę jeszcze jest ok, aczkolwiek mostek kupiłem krótszy o 2 cm i zobaczymy, jak będzie się jeździło na tym krótszym. Na razie zostaje oryginalny 80 mm. Pojeżdżę, przetestuję i będę widział. Zobaczcie, jeszcze jakie tutaj delikatne niuanse. Wszystko tutaj zaczyna wychodzić. Nowy rower niemiecki, niemiecka solidność, prawda? Także kilka rozwiązań, no, które ja osobiście bym zamienił na inne rozwiązania. No ale zobaczcie jeszcze w błotniku jaka dziura. Na cholerę te wszystkie otwory, nie mam pojęcia. No ale okej. Poradziłem sobie z nimi jako tako. Trzyma się bagażnik razem z błotnikiem. Na taką pogodę w sam raz. Natomiast latem, jak będzie ładnie, to zapewne to wszystko pościągam. Jeszcze Wam pokażę z drugiej strony, jak rower wygląda, żebyście widzieli. Z drugiej strony rower się prezentuje w ten sposób. Zobaczcie.
Na zdjęciach kolor tego roweru wygląda troszeczkę inaczej. Na żywo jest troszeczkę ciemniejszy, ale i tak fajny kolor, bardzo fajny. Ten lakier matowy nie jest on taki byle jaki, bym powiedział. Bardzo fajna struktura tego lakieru. <clears throat> Naprawdę bardzo ładnie się prezentuje. Siodełko, siodełka. Co jeszcze muszę powiedzieć po 20 kilometrach na temat tego siodełka? No dupa mnie bolała troszeczkę. <laughs> No ale to jest tylko początek, tak jak mówię, no trzeba tyłek przyzwyczaić do nowego siodełka. Cały czas na Merydzie jeździłem tam przez tyle tysięcy kilometrów, jednak żyć przyzwyczajona do jednego siodła, a tutaj nagle zmiana, więc należy też przyzwyczaić i do tego siodła. Także no słuchajcie, to by było na razie na tyle prezentacji tego roweru, a będzie pogoda, będę jeździł, będę testował, także będę mógł się cokolwiek wypowiedzieć na ten temat troszkę więcej. A na razie, tak jak widzicie, w całej okazałości mój rower z bagażnikiem, z błotnikami. No i później jeszcze przyjdzie cała masa innych rzeczy i z przodu będzie jakaś sakwa i pod ramą będzie jakaś sakwa. No i sądzę, że już więcej raczej tutaj nic nie zmieszczę, także to na razie tyle. Ja sobie teraz wyczyszczę rower i dalszy ciąg nastąpi. Także pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. RadzioBajk, trzymajcie się, cześć.